W tym tutorialu objaśnię Wam, jak zmienić właściciela pliku na dysku Google. Kiedy ta funkcja może być przydatna? Może ona być przydatna wtedy, gdy chcemy zwolnić trochę pojemności na swoim dysku. Jak wiemy, w bazowej darmowej wersji ta pojemność wynosi 15 lub 20 GB. Nie jestem pewien, jak to teraz wygląda. I gdy udostępniamy komukolwiek pliki, nawet jeśli damy tej osobie pełne uprawnienia, to nadal zabierana jest pojemność z naszego dysku. Jak sprawić, aby pojemność była pobierana z dysku osoby, której udostępniamy plik? Ja teraz wgram przykładową ikonkę, która będzie naszym plikiem testowym. Teraz to jest ikonka na moim dysku, na moim koncie clivio.pl@gmail.com. Chciałbym teraz, aby ta ikonka nie pobierała pojemności z mojego dysku, tylko z dysku osoby, której udostępniam. Najpierw muszę udostępnić tej osobie ten plik. Będzie to adres e-mail arkadiusz.meszka@gmail.com. Daję pełne uprawnienia, wyślij powiadomienie. Teraz do tej osoby przychodzi powiadomienie. Wygląda ono mniej więcej tak. Można sobie otworzyć udostępniony plik. Nadal ten plik zabiera miejsce na moim dysku. Co teraz zrobić, aby przestał mi zabierać pojemność? Wiadomo, że taka ikonka nie stanowi problemu, ale jeśli jest to film, który waży 5 GB, to już jest 1/3 lub 1/4 pojemności. Teraz musimy ponownie wejść w opcję udostępniania. Udostępnij. I tutaj klikamy na tą strzałeczkę przy uprawnieniach danej osoby i naciskamy przenieś własność. Pozostaniesz właścicielem, dopóki ta osoba nie zaakceptuje. Wyślij zaproszenie. Gotowe. I teraz ta osoba, której udostępniamy, dostaje taką wiadomość i musi ją oczywiście zaakceptować. Jeśli nie zaakceptuje, wtedy plik nadal zabiera Wam miejsce. Jeśli zaakceptuje, naciśnie akceptuj, plik przestaje obciążać Wasz dysk i jest na dysku osobie, której to właśnie udostępniliście. I tak wygląda właśnie przenoszenie własności na kogoś innego i zwalnianie sobie w ten sposób miejsca na dysku Google. Dziękuję bardzo za uwagę.